W showbiznesie głośno jest o całej rodzinie Gesslerów. W ostatnim czasie szczególnie mocno mówi się o córce Magdy Gessler, która rozstała się ze swoim mężem, ale jeszcze nie doszło do rozwodu. Najnowsze doniesienia mediów wskazują, że celebrytka znalazła pocieszenie w objęciach innego. Lara Gessler zrobiła wokół siebie dużo zamieszania, gdy media doniosły o jej, choć jeszcze oficjalnie niepotwierdzonym, rozstaniu z Pawłem Ruczem. Później zszokowała wszystkich zamieszczeniem w sieci swojego prawie nagiego zdjęcia. Teraz córka słynnej restauratorki kolejny raz znalazła się na świeczniku. Choć para była ze sobą ponad półtora roku i wszyscy zgodnie przyznawali, że wyjątkowo dobrze do siebie pasują, to coś poszło nie tak. Szerzej całą sytuację postanowił wytłumaczyć znajomy pary w wywiadzie dla fakt.pl. Paweł nie pasował do świata Lary pełnego bogactwa i gwiazd. On jest skromnym barmanem i zaczął się źle czuć w cieniu znanej żony. Woda sodowa uderzyła jej do głowy. Ze złością oznajmił. Kim jest tajemniczy nowy partner? O nowej osobie w życiu Lary, która miałaby zastąpić Pawła Rucza, obecnego małżonka, donosi Plotek. PL, to osoba z warszawskiego świata prawniczego, powiązana z Joanną Jabłczyńską, możemy przeczytać na Plotek. PL. Całej sprawy nie skomentowała jeszcze Lara Gessler. Również nikt z jej środowiska nie chce zabrać głosu. Musimy więc poczekać na oficjalne informacje. Lara Gessler w małżeństwie nie czuła się szczęśliwa. Gwiazda zaczęła być bardziej popularna dzięki udziałowi w programie Ameryka Express, gdzie mogła zaprezentować się przed większą publicznością stacji TVN. Według fakt.pl jej popularność w znaczącym stopniu przyczyniła się do zmiany zachowania względem niej jej męża.
Według znajomych Lary Paweł nie był zadowolony z rosnącej popularności swojej żony i momentami z tego powodu stawał się wyjątkowo nieznośny, co przez jakiś czas powodowało między nimi kłótnie. Nieporozumienia, a także odmienna perspektywa na wymarzoną przyszłość ostatecznie doprowadziły do rozstania.